Dzień dobry, kochani. Czy jest godzina 12:26? Dokładnie. Czy jem na śniadanie wczorajszy makaron? Oczywiście. Nic nie możesz zmarnować. A szczególnie kiedy nie ma się ochoty na przygotowanie śniadania i coś jest już gotowego.
Przyznaj się, że najpierw zjadłaś czekoladki.
No, tak. To 150 zł. Tak do 12 mniej więcej siedzieliśmy przy laptopach. Ktoś pracował trochę więcej, ktoś pracował trochę mniej. Zgadnij się kto. Tak czy siak, robi się późno. I hyc się też robi tu w środku, więc zbieramy manatki i ruszamy. Lecimy, Bella?
Do domu!
Jak do domu? Nie do domu.
No, w sensie w drogę.
W drogę. Co się dzieje? Update sytuacji, jest godzina 13:31. Właśnie ruszyliśmy. I jest hyc jak pierun. Nie Bella? Bella potwierdza. Witajcie w St. Gallen. Sankt Gallen. Mamy tutaj do wykonania zadanie specjalne, czyli dosłanie jednej kartki <laughs> do babci Michała, bo wczoraj przypadkowo wrzuciłam niewypisaną kartkę. Ale to nic, idzie nam bardzo dobrze, bo już zadanie jest w połowie wykonane. Kartkę przy pierwszym lepszym sklepie takim papierniczym dorwałam. Teraz idziemy szukać fajnej kawiarni. Z fajną kawusią, z fajnym czymś słodkim i z miejscem do wypisania kartki. Śmiesznie, bo chyba trafiamy, co idziemy do miasta, to trafiamy chyba na dzień w tym mieście na wywóz kartonów, bo tak jak wczoraj chodziliśmy po Zurychu i było pełno miejsc jakby przy sklepach ogólnie z kartonami takimi poskładanymi. I teraz tu chodzimy po St. Gallen i tu wszędzie, wszędzie są kartonowe pudełka. Więc chyba po prostu jakoś tak trafiamy i nie mówię, że psuje to vibe miasteczka, ale jednak jest to mocno zauważalne, że wszędzie, na każdym kroku są te kartony. Ale z drugiej strony zakładam, że no tak to musi funkcjonować, nie? Jakby, żeby jakoś wywozić stąd śmieci, ale no nie wiem, śmiesznie.
Na kawusie Michał znalazł takie urocze miejsce. Mamy oboje kawę mrożone. Ja mam z mlekiem owsianym. I takie dobre ciacho. Nie wiem czemu, ale jak poszłam zamówić, to pani powiedziała, że da mi teraz ciastka, znaczy te kejki, ale nie możemy ich zacząć jeść, dopóki nie przyniesie kawy. <laughs> Nie wiem dlaczego. O, pyszna. Moje bardzo dobre, a twoja?
A gdzie ty mi tu?
A co ja tam tu? Też dobre. Wydaje mi się, że tobie będzie twój smakował, a mi mój. Bardzo fajna kafejka, bardzo fajna pani z tej kafejki. Ale co? No cena jak w Szwajcarii. Za dwie kawy i dwa ciacha i do tego 10% na piwku zapłaciliśmy 31 i coś tam franków, <laughs> czyli 140 parę złotych. No ceny jak w Szwajcarii, ale klimacik był super, miło było i w sumie, no jak to mogę podsumować? No nie wiem.
Brak słów.
<laughs> Brak słów.
Było dobrze i na tym zakończmy.
Było dobrze? Było dobrze. Było drogo? Było drogo. Czy warto? To już zależy od was. A teraz po raz pierwszy w tej serii vlogów rozdzielamy się, kochani.
Jezu, wreszcie. Powiedziałem to na głos? Nie, ojejku, o.
Ale <laughs> ty jesteś głupi. Rozdzielamy się, ponieważ ja chcę iść zobaczyć bibliotekę Opactwa Świętego Gala, bo ponoć jest przepiękna. A Michał się tak nie jara książkami jak ja, plus <laughs> wejściówka tam kosztuje 80 zł. Trochę boli, ale już ustaliliśmy tutaj.
Przyznaj się, jakie mi dałaś zadanie, a nie tutaj ludziom mylisz oczy.
Dobra, Michał ma pewne zadanie też podczas tego. No już pomijając fakt, że Bella i tak nie mogłaby z nami wejść. Jest hyc, nie chcemy jej zostawić w kamperze.
A przedstawiłaś mnie jako osobę, która ignoruje po prostu wszelką kulturę i naukę.
Nie! No.
Dziękuję.
Michał ma za zadanie znaleźć coś, co robiłoby za doniczkę. Albo faktycznie jest doniczką, która jakoś w jakikolwiek sposób się kojarzy z Szwajcarią, bo postanowiliśmy. Gdzieś to widziałam oczywiście na Instagramie, to nie jest mój autorski pomysł.
To była nasza wspólna decyzja.
I to była nasza wspólna decyzja, że z miejsc, gdzie podróżujemy razem, będziemy przywozić coś, jakiś pojemnik albo faktycznie doniczkę do domu. No i co? Ale tu ładnie, czekajcie, muszę wam zaraz zrobić przebitkę. Tak czy siak, będziemy z każdego miejsca zbierać doniczki i potem dawać tam kwiatki. Zamiast magnesików. Trochę drożej, <laughs> ale ciekawiej. Dobra, kochanie, ja idę. Pa, pa.
Nie śpiesz się.
Nie będę. <laughs> Hello. One ticket for the library. By card? Danke. I can take photos. Okay, so I can just use the phone.
You can use this, but not And no flash.
Without the microphone. Okay. Dankeschön. Mamy tu takie półeczki, bo do środka nie wolno wchodzić z rzeczami, więc zostawiam rzeczy i będę musiała ściągnąć mikrofon. Teoretycznie nie wolno jakby robić profesjonalnym sprzętem. W sensie, nie wiem, czy ja tu finalnie mogę nagrywać, czy nie, ale ściągam mikrofon, to już nie będzie wyglądać tak profesjonalnie, nie? Ticket jest, klucz jest, idziemy. Jest pięknie. Ta biblioteczka jest tak magiczna, że to jest niesamowite. Informacja, którą jeszcze muszę sprawdzić, jeśli dobrze pamiętam. Mieści się tu ponad 170 tysięcy dokumentów i niektóre są mega, mega, mega stare. Na zasadzie mają 1000 lat. To jest niesamowite. Aż mi, jak ja tam weszłam, to mnie aż ciary przeszły. I wszyscy są tak cichutko, nie? Bo to jest w końcu biblioteka. Ale najbardziej śmieszne jest to, że wszyscy w tych dużych kapciach, bo tam jest taki bardzo stary parkiet i nie wolno chodzić w normalnych butach, dlatego są te kapcie. Tylko mega śmieszne jest to, że jakby wiecie, nie da się normalnie chodzić w tych kapciach, bo one spadają, więc wszyscy tak się na nich ślizgają. I wszyscy chodzą tak. Bo w ten sposób one spadają. Hi, sorry.
Yeah.
This ticket is only for this or...
No, you have. Can you show me? No, you have three exposition.
Thank you very much.
Thank you. Bye.
Bye bye. Mamy mało czasu.
English.
Teraz idę na dół do piwnicy, a potem trochę się muszę przejść. Jakby trzeba wyjść z budynku. Mam na to 35 minut, więc lecimy chyba tu.
Schodkami na dół. Jest winda, ale ja se idę schodami, se idę. O kurde, jestem tu sama. Wow, ale to są rzeczy. Dobra, zapytałam się, można nagrywać. Bez flesza wszystko. Tu są jakieś mega, idziemy, czekajcie, idziemy od początku. Do tego już trzeciego miejsca nie idę, bo nie zdążę. Bym musiała biec w 30-stopniowym upale. Ale trudno. Moja rada dla Was. Jeśli idziecie tutaj, to głównie dla kobiet same, to nie w sukience, bo potem nie macie co robić jakby z kluczykiem, z biletem, z kartką i z telefonem albo aparatem w ręku. Chyba że idziecie z facetem, to jemu wszystko dacie do kapsy, jak macie sukienkę. A tak to polecam przyjść jakiś z czymś, co ma kapsy, czyli kieszeń. Wszystkie torebki i tak dalej trzeba dać tu. No, to taka moja rada dla Was. A ja idę szukać chłopa i psa. I ciśniemy dalej, bo dzisiaj jeszcze fajne miejsce przed nami. Czy fajne jedno miejsce. Zobaczcie. No hej, a kto się tu tak wyleguje? Kto to jest?
Tu się ciężko pracuje.
Szczekała na ludzi.
O, na ludzi na gołębi.
Kto to tak tu szczekał? Ja nie wiem, czy ci mogę... Bella! Spokój! Misiaku! Ta biblioteka była jest niesamowita. Już, kochanie. Tak, zdecydowanie lepsza niż u nas w domu, nie żebyśmy mieli bibliotekę. Ogólnie byłam i w tej bibliotece, i w podziemiach tam, wszystkie takie rzeczy. Jeszcze jest trzecia miejscówka, chyba gdzieś tu. Pan mi pokazał na mapie, ale tam już nie zdążę dojść, bo już to zamykają. A właśnie tam znajdują się te rękopisy, które mają ponad 1000 lat. Czaisz?
Ale jazda.
Masakra. Tam było super. A teraz lecimy też w super miejsce, ale bardziej związane z naturą niż z książkami, więc Michał się bardziej jara. <laughs> Bella, czy ty nie jesteś przypadkiem rozwydrzona za bardzo? Co? Halo, siad proszę zrobić. Łapę mi proszę dać. Łapa. No dobry pies, dobry. Ale ładnie tu miałeś, jak tak czekałeś.
Przez chwilę wariowałem z jakimś psem.
Tak? Ale tak pozytywnie czy niepozytywnie?
Nagrałem to. Tak, pozytywnie, pan się śmiał.
<laughs> Pokaż to.
Ale słodko.
I tak się bawili chyba przez 3 minuty.
O.
Aż oba nie miały siły.
<laughs> Kto mi się tu wtarabanił?
Nas czekała na dzieci tam, gdzie się przestraszyła.
Nasz dzieci, no nie lubi dzieci.
Dobrze, że mam ją przywiązaną do nogi, ale prawie mi nogę urwała.
No dobrze, trzeba uważać, bo ona to naprawdę nigdy nie wiadomo z nią, niestety z dzieciami to trzeba być ostrożnym. Co? Nie lubisz dzieci. A to dziwne, bo są twojego wzrostu. Mało brakowało, abyśmy pojechali i znowu byśmy namieszali. Tym razem bym w ogóle nie wrzuciła kartki. Wypisanej, ale bym nie wrzuciła. Taka karteczka, znaczek. No to teraz jakaś godzinka drogi na pewien wodospad. A jest to nie byle jaki wodospad, bo Rain Falls w tłumaczeniu dosłownym na polski Ren spada, bo to właśnie na rzece Ren znajduje się, i nie wiem, czy wy to już słyszycie, czekajcie, to jest właśnie ten największy wodospad w Europie. Czekaj, ale jeszcze musimy chwilę do niego dojść, czekajcie. Ale on jest ogromny! Nice! Dobra, idziemy jeszcze bliżej. Tada! A więc ten wodospad na rzece Ren, uznawany za największy wodospad w Europie, ma 23 metry wysokości, 150 metrów szerokości, ale to jego średni przepływ wody na sekundę czyni go tym największym. Jest to latem 600 metrów sześciennych, zimą 250, co daje średnią 425 metrów sześciennych wody na sekundę. No i ładny jest. Ładny jest. W ogóle spoko, bo mam wrażenie, że tutaj też, przynajmniej po naszej stronie, nie ma dużo turystów. Trochę jest, ale też są lokalsi, którzy normalnie sobie tu przychodzą i podziwiają. O, tęcza jest, tęcza jest, patrz! Wodospad można oglądać z paru stron, teoretycznie dwóch. Jest jedna strona, z której my jesteśmy. Tu wam wyświetlę nazwę, z której można, że tak powiem, no, podziwiać wodospad za darmo. Jest też druga strona, o tu, siup. I tam jest też taki zameczek i po prostu płaci się za bilet, żeby wejść i na zamek, i tam można bardzo, ale to bardzo blisko tego wodospadu podejść. Dla nas widok stąd jest wystarczająco super, więc przyjechaliśmy sobie z tej darmowej strony, ale jak ktoś chce poczuć bryzę tego wodospadu, no to może po prostu wykupić sobie wejściówkę i pójść tam, albo nawet wykupić sobie wejście na łódkę, łajbę, to coś, co pływa i no naprawdę być pod tym wodospadem.
No dobrze, kochani, tym pięknym wodospadem za mną kończymy tą serię vlogów. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie znać w komentarzach, czy takie jednodniowe, krótsze często vlogi Wam pasują. I do zobaczenia na kolejnym tripie.